Nakładka ISOVER, jedna z trzech części aplikacji ISOVER RIGIPS WEBER, pozwala wprowadzać materiały z szerokiej gamy produktów przeznaczonych do izolacji oraz całe kompletne rozwiązania przegród budowlanych z dedykowaną wełną mineralną. Jej funkcjonalność możemy wykorzystać na kilka różnych sposobów. Sama nakładka znajduje się na zakładce Dodatki w menu głównym programu Revit. Tutaj szukamy przycisku ISOVER i klikam lewym przyciskiem myszy, żeby otworzyć okno dialogowe. Pierwszy sposób, w jaki możemy wprowadzić produkty bądź też systemy ISOVER do projektu Revitowego, polega na dodaniu samego materiału, a następnie przypisaniu go do konkretnej warstwy wybranej przegrody. Mnie interesuje wełna mineralna, którą będę mógł zastosować do ściany zewnętrznej dwuwarstwowej. Czyli na liście podkategorii po lewej stronie wybieram mur warstwowy i od razu po prawej stronie lista produktów zostanie odfiltrowana. Ewentualnie mogę skorzystać z wyszukiwarki i albo wpisać słowo kluczowe, które znajduje się w polu rekomendowane zastosowanie, jeżeli takie rekomendowane zastosowanie oczywiście znam, bądź też mogę wpisać nazwę produktu. Wpiszmy Multimax. Zatwierdzam przyciskiem Enter i od razu widać, że na liście w środkowej części okna dialogowego został tylko ten produkt, który zawiera to kluczowe słowo wpisane w wyszukiwarkę. Żeby ten produkt dodać do projektu, klikam przycisk Wstaw w prawym dolnym rogu okna dialogowego. Program informuje nas, że materiał został dodany. Klikamy więc Zamknij, a następnie przechodzimy na zakładkę Zarządzaj i uruchamiamy ikonę Materiały. W tym momencie pojawi się okno dialogowe edytora materiałów i zobaczmy, gdzie na liście pojawi się ten nowo dodany materiał. ISOVER Multimax trzydzieści. To jest ten materiał, który został przed chwilą przez nas dodany do projektu. Zatwierdzam przyciskiem OK, a następnie wybieram przegrodę, do której chcę ten materiał przypisać. W oknie dialogowym po lewej stronie klikam Edytuj typ, a następnie dla parametru konstrukcja wybieram Edytuj. No i od razu widać, że pierwsza warstwa od góry to jest warstwa izolacji. W tym momencie mam przypisany ogólny materiał o nazwie izolacja, natomiast ja chcę przypisać już tutaj konkretny materiał, który przed chwilą dodałem do projektu. Wybieram więc w edytorze materiałów materiał ISOVER Multimax trzydzieści.
Przed zatwierdzeniem w lewym dolnym rogu ekranu sprawdzam parametry użytkownika, czyli parametry techniczne, które zostały przypisane do tego materiału w momencie wprowadzenia go do projektu revitowego. Te parametry możemy uwzględnić w dowolnych zestawieniach, opisach, bazach danych, ponieważ są to parametry typu współdzielonego. I zatwierdzam przyciskiem OK. Widzimy, że we wszystkich ścianach danego typu pojawiła się nowa wełna mineralna, którą przed chwileczką przypisaliśmy. Oprócz wczytywania izolacji jako osobnego produktu, jako nowego materiału, nakładka pozwala na dodanie dodatkowej warstwy izolacyjnej do na przykład jednowarstwowych ścian. Wybierzmy na modelu ścianę, którą chcielibyśmy zmodyfikować. Proponuję, żeby to była tutaj ściana zewnętrzna jednowarstwowa. Z zakładki Dodatki w menu głównym uruchamiam aplikację ISOVER. Przechodzę na zakładkę Produkty, ponieważ interesuje mnie wybór jednego konkretnego produktu, który będę mógł zdefiniować w postaci jednej warstwy w modelu revitowym. Ta warstwa zostanie przypisana do ściany, którą wcześniej w modelu zaznaczyłem. Na zakładce Produkty aplikacja pozwala na zdefiniowanie samego materiału, ale również na przypisanie tego materiału w postaci przegrody z uwzględnieniem grubości handlowych. Przechodzę więc w środkowej części okna dialogowego na zakładkę Przegrody. Potrzebuję izolacji termicznej do ściany zewnętrznej, gdzie zostanie zaprojektowana fasada wentylowana. Po lewej stronie wybieram izolacje budowlane, fasady wentylowane, a następnie, żeby łatwiej było mi znaleźć odpowiedni produkt, sortuję całą listę produktów w środkowej części okna dialogowego po parametrze grubość. Wystarczy, że kliknę lewym przyciskiem myszy na nagłówek grubość i od razu wszystkie produkty zostaną ustawione w odpowiedniej kolejności. Szukam na liście produktu ISOVER Panel Płyta Plus sto pięćdziesiąt. Żeby ten produkt został dodany do modelu w postaci dodatkowej warstwy ocieplenia, zamiast przycisku Wstaw klikam Uzupełnij. Wtedy program doda do wybranego typu przegrody dodatkową warstwę i przypisze do niej odpowiedni materiał. Nowa warstwa ocieplenia w postaci wełny mineralnej ISOVER zostanie dodana zawsze od zewnątrz w konstrukcji ściany. W razie potrzeby można oczywiście zmienić jej położenie poprzez edycję typu ściany i modyfikację kolejności warstw.
Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy z jakiegoś powodu chciałbym zmienić zastosowany materiał w tej warstwie, która przed chwilą została zdefiniowana. Co muszę zrobić? Wystarczy, że ponownie wybiorę tą ścianę w modelu, a następnie uruchomię nakładkę ISOVER. Na liście materiałów wybierzmy nowy materiał, który się będzie nazywał ISOVER Supervent Plus o tej samej grubości, ponieważ grubości nie chcemy zmieniać, ale chcemy delikatnie zmienić parametry tego materiału, więc mamy nową wartość współczynnika lambda i klikamy ponownie uzupełnij. Program wyświetla nam komunikat, czy chcesz zmienić warstwy w zaznaczonych elementach. Jeżeli wybierzemy tak, program podmieni wcześniej wprowadzoną warstwę na nową. Natomiast jeżeli wybierzemy nie, doda kolejną warstwę od zewnętrznej strony ściany. Ja klikam tak. No i zobaczmy we właściwościach typu, czy rzeczywiście tak się stało. Widzimy, że rodzaj wełny został podmieniony. Coraz częściej zdarza się, że architekci przyjmują metodę projektowania polegającą na modelowaniu osobno poszczególnych warstw. Takie rozwiązanie daje większe możliwości manewrowania geometrią oraz ma bardzo pozytywny wpływ na dokładność przedmiarów materiałowych. Pytanie, jak nakładka ISOVER wspiera ten sposób pracy? Mam w modelu wstawione ściany w postaci osobnych warstw. Każdą z tych warstw mogę zaznaczyć osobno. Warstwa nośna, warstwa ocieplenia i warstwy wykończeniowe. To, co mnie interesuje, to jest podmiana materiału, dlatego zaznaczam tę jedną warstwę, czy tę jedną ścianę i jak wejdziemy we właściwości typu, to zobaczymy, że składa się ona tylko i wyłącznie z jednej warstwy z przypisanym materiałem izolacja i grubością piętnaście centymetrów. Żeby zamienić ten ogólny materiał izolacja na materiał z oferty ISOVER, muszę uruchomić nakładkę z zakładki dodatki, klikam lewym przyciskiem myszy w ikonę ISOVER, a następnie na zakładce produkty przechodzę na zakładkę przegrody. Po lewej stronie wybieram podkategorię mur warstwowy, a następnie szukam produktu Ventiterm o grubości sto pięćdziesiąt milimetrów. Klikam przycisk wstaw. W tym momencie program zamienia wcześniejszy typ ściany, którym była zamodelowana izolacja, na nowy typ z przypisanym nowym materiałem.
Poza pojedynczymi produktami aplikacja daje możliwość wstawienia do modelu jednego ze sprawdzonych wielowarstwowych rozwiązań z zastosowaniem oczywiście produktów ISOVER. Ja przedstawię to na przykładzie wybranego dachu płaskiego. Zaznaczam dach płaski, który chcę zmodyfikować, przechodzę na zakładkę Dodatki i uruchamiam aplikację ISOVER, a następnie przechodzę w menu głównym na zakładkę Rozwiązania. Po lewej stronie na liście podkategorii wybieram dach płaski, no i oczywiście mogę kliknąć plus, żeby rozwinąć dodatkowe podkategorie. Mnie interesuje rozwiązanie z warstwą nośną stworzoną z żelbetu. Spośród dostępnych wariantów dachu płaskiego opartego na żelbecie chciałbym zastosować taki, którego współczynnik U C równa się zero przecinek piętnaście, a jego odporność ogniowa wynosi R E I sześćdziesiąt. Poszczególne warianty, które tutaj widzimy, różnią się nie tylko grubością warstwy izolacji ISOVER, ale również rodzajem zastosowanej wełny ISOVER, a co za tym idzie, wartościami współczynników przewodzenia ciepła lambda. Przykładowo w tym przypadku zastosowano wełnę dolną Dachoterm S L trzydzieści sześć, a w drugim wełną dolną jest Dachoterm S L trzydzieści siedem. Natomiast w obydwu przypadkach wełną górną jest Dachoterm G trzydzieści osiem. Klikam Wstaw i program automatycznie zamienia zaznaczoną przegrodę na rozwiązanie z oferty ISOVER.